Cześć, to znowu ja i mała podpowiedź na start. Jeśli coś Wam się spodoba, dodajcie od razu ten produkt do listy ulubionych w aplikacji Rossmann. Bo w czerwcu okazja goni okazję. Na przykład ten szampon Pantene za jedyne osiem czterdzieści dziewięć. Taka cena i taka szybka akcja tylko w Rossmannie. A od szóstego nowe odkrycia recenzentek. Rajstopy w sprayu z efektem glow. Szminka w płynie dokładna jak konturówka. Serum, które ujędrnia skórę. Wkładki na długie spacery bez bólu. Komfort w trakcie letnich aktywności zapewni Wam też bielizna Sloggi. Nowa kolekcja w rossmanowych cenach. W promocji jeden plus jeden w czerwcu naturalna pielęgnacja z produktami BeBio. I pamiętajcie, że przez cały miesiąc w Rossmannie znajdziecie wakacyjne gadżety i akcesoria. Pa!